No i nie powiązane.
Witajcie. Robię wieniec pod murłatę. Na początku wszystko powiązałem i postanowiłem wszystkie szpilki powiązać razem. Dlatego w środek oprócz belki wsadziłem dwa druty. Nad podkładkę ścisnąłem to, związałem drutami. Może się uda tutaj pokazać, jak to tam jest zrobione. Jeszcze zdjęcie może wrzucę, to będzie bardziej widać. No i przez całość długości wieńca te dwa druty idą i wszystkie szpilki są połączone razem przez cały wieniec. No i w sumie tak to wyszło. To tyle na razie. Jeszcze na koniec filmu dodam zdjęcie, żeby bardziej było widać. Trzymajcie się.